Nie, nie rób mi tego. Nie, to, to nie, nie, to gdybyś miał uprawnienia dziennikarskie, głosowałbym, żeby ci za to pytanie <laughs> zabrali uprawnienia. Przede wszystkim dzień dobry. Boks się zdecydowałem trenować w pierwszej klasie szkoły górniczej w Boguszowicach. Było to w siedemdziesiątym, z siedemdziesiątego drugiego na trzeci. Tylko dlatego, że chciałem coś robić po lekcjach, a że w szkole górniczej, w której ja byłem, była sekcja bokserska i wieczorami o siedemnastej były treningi juniorskie, grupy juniorów, no to zacząłem tam chodzić i mi się spodobało. Przecież ja byłem tak jak tysiące, miliony dzieci, chciałem zacząć trenować. Nigdy wcześniej boksu nie oglądałem. Tam kiedyś, kiedyś przez przypadek e, widziałem w telewizji walkę Jerzego Kuleja, te, te lata świetności polskiego boksu z olimpiady, z którejś tam olimpiady, chyba sześćdziesiątego ósmego roku, czy czwartego, nie wiem. I, ale mi się boks nigdy nie podobał. Nie byłem jakimś tam zapalonym kibicem boksu. Ja uwielbiałem żużel. Dla mnie wzorami był Woryna, Wyględa, Maj, to była czołówka nie tylko Polski, ale i świata. To każdy w naszych okolicach bardziej chciał być żużlowcem niż, bo każdy chciał być Woryną, niż Kulejem. Takie, takie legendy krążyły, krążą i będą krążyły, ale prawda, prawda jest całkowicie, całkowicie inna, bo przykładanie się trenerów do technicznych aspektów boksu było bardzo wiele, bardzo wielkie. Rękawice to się zakładało dopiero po jakimś czasie. Najpierw się tygodniami chodziło na nogach w pozycji tam i z powrotem i dopiero później, jak już tam zaczęli chłopcy coś robić, Zaczęli umieć względnie chodzić na nogach, to ręce dokładano, później dawano rękawice i był, był to długi, długi proces, a tego typu, że tam trener dał rękawice, to dwóch, trzech nowo przyjętych, tam to się mogli, mogli się spróbować, ale nie dostawali jakiegoś mistrza, który by ich obijał, że jak wytrzyma, to będzie z niego bokser, jak nie wytrzyma, to nie. Jest to nieprawda, było to całkiem inaczej. I trenerzy, trenerzy się przykładali do tego, co robią i każdy trener chciał nauczyć jak najlepiej. Pierwszy sparing, to ja nie miałem, nie miałem z tym problemu, bo myśmy tam z takim Keniem Kasidło poszli na, na, na salę w jednym dniu. No i tak sobie trenowaliśmy i od czasu do czasu trener nam pozwolił się między sobą no bić, bo to jeszcze nie miało nic wspólnego z boksem, ale dziwnym trafem e, <laughs> nie było tak, że on był lepszy ode mnie, ja byłem lepszy od niego. <clears throat> On później zrezygnował, ja zostałem, ale to było na zasadzie dwóch kolegów przyszło i oni się tam mogli, mogli powygłupiać w rynku i to też było pod, pod bacznym e, okiem trenera, a nie idźcie, bijcie się i lepszy wygrywa, nie. Droga od pierwszego treningu na szczyt w zasadzie się nie, nie zmieniła, bo <clears throat> najpierw trzeba wygrać na swoim podwórku, później dalej, dalej i tak aż do, zdobywać, do zdobywania lauru. Także kolejność jest e, jakby tu się nic nie zmienia, nie? Przychodzi dzieciak na salę, marzenia, treningi i, i dalej się coś dzieje. Kiedyś, z tym, że kiedyś Kaziu Szczerba udzielił, tam słyszałem takiego fajnego wywiadu, że kiedyś mieliśmy łatwiej. Po pierwsze, sale bokserskie każdej dyscypliny, czy to tutaj nie pomijmy boks, zapasy, ciężary, czy lekkoatletyka, czy piłka nożna, był ogólno, dostęp był ogólny, za nic nie trzeba było płacić, dzieci przychodzili, dostawali sprzęt, koszulki, spodenki, dresy, trampki i, i każdy, każdego zadanie było tylko, tylko trenować. Dzisiaj wiemy, jak to jest, że e, finanse rządzą światem, rządzą sportem i wiele dzisiaj dzieci, które nie ma jakichś tam środków na, na uprawianie boksu, to sportu, to, to nic nie zrobi, nie? Nawet, nawet jest takie powiedzenie, czy jak ktoś chce trenować, czy masz na tyle pieniądze, żeby cię stać na to, żeby trenować jakąkolwiek, jakąkolwiek dyscyplinę. Ale Ale jak ja przyszedłem na pierwszą salę do trenera Mariana Listewnika, to, to trener nie patrzył, czy ja coś umiem, czy ja coś nie umiem. Chodź, ubiorę cię, dali mi koszulki, spodenki, fajnie, że jesteś i, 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 i ja, człowiek znikąd, nagle cały dostałem cały sprzęt. Mało tego, ten sprzęt się od czasu do czasu oddawało po to, żeby w klubie była pralnia, te rzeczy prano, zawodnicy nie musieli ze sprzętem chodzić. Wszystko, wszystko było na miejscu, to było, było to, było to inaczej. Ja nie będę używał, nie chcę używać pojęcia, że było lepiej, bo wielu, wielu ludzi powie, że głupoty mówię, nie? Ale, ale naprawdę było zdecydowanie inaczej i dostęp do tego sportu był dużo łatwiejszy, dużo łatwiejszy, przez co, jeżeli mamy łatwy dostęp do, do wszystkiego, łatwiej się jest rozwinąć. No i, i tu, i tutaj, tutaj mały się trochę zdziwię, bo ja chciałem trenować, ja chciałem wygrywać, ileś tam czasu trenowałem, trenowałem i jako jeden chyba z nielicznych w Polsce jestem kimś, kto pierwszych osiem walk przegrał, nie? Trener Marian Listewnik odszedł, bo rozwiązali Boguszowice, przekazał mnie, jak to się mówi, pod skrzydła y, trenera Kazimierza Rochalskiego. Szkoda, nie żyją, większość moich trenerów już nie żyje i, i tam się bawiłem i, i ja chciałem wygrywać, ale mi to nie szło. Jedno, jedno co, co wiem, to co mnie tak boks pokazał na, od samego początku, że jak się dostanie w mordę, to boli. I mnie bolało, nie? Ja, ja nie chciałem, ja, ja nie myślałem, że ja jestem niezniszczalny. Mnie to bolało i, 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 i w tych wszystkich ośmiu walkach mnie zawsze morda bolała, bo coś tam przyjmowałem. Starałem się, starałem się wygrywać i to mi nie wychodziło. E, dziewiątą walkę wygrałem, byłem, byłem mega szczęśliwy, ale dziesiątą znowu przegrałem, nie? I, i, no ale później na sto walk miałem już tylko osiemnaście porażek, nie? Także dalej to poszło i czy ja byłem talentem, czy nie byłem, nie wiem. Ja chciałem wygrywać i, i, i pierwszy tytuł Mistrza Śląski to było dla mnie wielkie. Na pierwszej Mistrzostwa Śląska pierwszą walkę wygrałem, drugą przegrałem ze Zbyszkiem Ciotą. On był w Knurowie, później się przeniósł do Wrocławia. Ja z nim miałem pierwszy debiut w ringu, to z nim przegrałem. Pozdrawiam go, jak ma Zbyszek będzie słuchał tego wywiadu. Pozdrawiam cię, Zbyszek. I, I to nie jest tak, że, e, że ktoś poznał, czy jest ten talent, czy nie. No bo jak ktoś przegrywa osiem walk pod rząd, to nie były to żadne walki przed czasem. Dziewiątą przegrałem przed czasem w drugiej rundzie, ale tak jak chciałem wygrywać i, i coś nie szło. Później zatrybiło i później było fajnie, nie? Później było fajnie, ale to, że morda boli, to do samego końca kariery pamiętałem, jak się zapomniałem, to mnie tam światło zgasło raz. Ale to, że ja tak odczuwałem to, ja dzisiaj wszystkim młodym powtarzam, pilnuj ryja, bo, bo boli, no i jedni się obrażają, bo e, no bo jak to, jak trener może powiedzieć, im się wydaje, że w ringu będzie go ktoś spoliczkuje, czy nie, tam każdy dostanie w mordę i, i każdy chce skończyć jak najszybciej. Nie, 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 nie. Znaczy się, to, że ja się nie znam na boksie, to, to wielu ludzi tam nieraz czytałem, że ja nie mam o tym zielonego pojęcia. Ja się, ja się z tymi ludźmi zgadzam, bo, bo ja naprawdę nie wiem. Dla mnie każdy, kto przychodzi na salę, to, będę, to jest potencjalny mistrz świata, mistrz olimpijski. Bo nikt nie przychodzi po to, żeby popatrzeć, tylko po coś przychodzi. I każdy, a moje, a zadaniem trenera, moim tym bardziej, jeszcze wiele, wiele czasu płynie, zanim tam zostanę jakimś trenerem, ale nauczyć jak najlepiej. Ja mówię, to masz zrobić tak, tak, tak. I, i to nie są jakieś moje wymyślania. Tak, mnie, tak postępowali ze mną moi trenerzy. Był to Marian, trener Marian Listewnik, Marian Rochalski, Kazimierz Rochalski, Marian Rula, Jerzy Arian, Marian Kasprzyk, Henryk Niedźwiecki, Andrzej Gmitruk, trener Kaczyński, Wiesław Rutkowski, trenerzy kadry, Michał Szczepan, Czesław Ptak. To to, to każdy tak mówił. To nie jest tak, że ja se to wymyśliłem, ja będę robił inaczej. Nie, ja naprawdę podejście do, do tego, co robię, mam dokładnie takie. Czy dokładnie? Nie, trochę przesadziłem. Trochę przesadziłem, bo dokładnie to bym był. Eee, trenerzy moi, którzy mnie byli wielkimi, wielkimi. Chciałbym być taki, tyle zdobyć, co moi trenerzy. Ale, ale nie mówię, że nie zdobędę, bo wszystko przede mną. Jak powiem, że na pewno nie zdobędę, to znaczy, że już mogę iść na gdzieś tam w krzaki, nie? I, Dążyć do zwycięstwa, dążyć do sukcesu. Nie, nie po trupach, nie, nie czystą rywalizacją sportową, ciężką pracą i wiem, wiem, bo też wielu ludzi trenowałem, wielu zawodników i zwykłym treningiem można dojść naprawdę bardzo daleko. Nie, ja bym, ja jednak bym tu oddał wszystko w ręce, w ręce trenerów, nie? Ja, e, ja byłem, ja przychodziłem na trening trenować, a trener był od tego, żeby mówić, co mam robić i, i, to, i to wszystko, nie? Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj jest troszeczkę inaczej, bo zawodnicy mówią trenerowi, co ma robić, a, a za moich czasów tak nie było i, i wszystko, co osiągnąłem, to osiągnąłem dzięki trenerom, a ja po prostu tylko jakąś robotę wykonywałem i starałem się wykonywać wszystko jak, jak tylko najlepiej jest to możliwe według tego, co mówią trenerzy. Ciężko powiedzieć, bo zdobycie pierwszego, pierwszego tytułu Mistrza Śląska było wielkim sukcesem, gdzie na Mistrza Śląska stoczyłem cztery walki i z, z Markiem Moskwą wygrałem w finale. On, on był z Zabrza chłopak. To był taki moment przełomowy, bo, bo po tym sukcesie dostałem się do kadry Polski, nie? Później, nie będąc jeszcze mistrzem Polski, yy, wygrałem dwie walki na meczu Polska N R F, ten czas jeszcze był Niemiecka Republika Federalna i tam wygrałem dwie walki. Pierwszy, pierwszy tytuł mistrza Polski z Jackiem Olewczyńskim z Gwardii Warszawa. Pierwsze mistrzostwo, finał Mistrzostw Polski z Franiem Batugiem. O młodzieżowych mistrzostwach Polski mówię w siedemdziesiątym szóstym roku. Żeby było śmieszne, jestem pierwszym historycznym mistrzem Polski w boksie, jeżeli chodzi o młodzieżowców, bo były to mistrzostwa w siedemdziesiątym szóstym roku w Gorlicach i ja wygrałem w papierowej wadze, nie? Także nie drugi, <laughs> nie trzeci, pierwszy i, i tutaj historyczne, przełomowe walki, nie, każde jednak, każde pierwsze, każde zwycięstwo jest ważne, nie ma, dla mnie nie ma imprez słabych, dla mnie nie ma gdzieś tam wiem, a podwórkowa impreza. Na podwórkowej imprezie też można głowę stracić, też można przegrać i, i, I nie, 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 nie mówiłbym, która walka, nie, która. Nie ma, nie ma czegoś takiego, nie? E, walka w ćwierćfinale z Narantują na Kubie, która dała mi, mi medal, nie? Po latach się, po latach się okazało, że to była ważna walka, bo dzisiaj otrzymuję emeryturę olimpijską, nie? Ale w ten czas tego nie było i, i myśmy, myśmy wychodzili do ringu, żeby wygrać, bo nie było żadnych jakichś wielkich pieniędzy w sporcie, takie jak są dla niektórzy zarabiają, nie, bo nie wszyscy. Także nie, nie mówiłbym, która walka, jestem daleki od tego. Każda, każde zwycięstwo daje wielką, wielką satysfakcję.